No to jak się bawiłam w nowy dodatek do Diablo cztery?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No tak, przyznaję, że Vessel of Hatred ma swoje wady. Potencjał był, jednak nie wszystko tu zagrało. Fabuła dodatku przenosi nas do nowego regionu, Nahantu. Nie jest to nowy region dla serii, ale w tej odsłonie go nie było. Dostaliśmy więc dość duży teren, który pokrywa dżungla. I tutaj już mam pierwsze zastrzeżenie. E, otóż mopki. Na tym regionie, nie wiem, cztery są różne. Ja mam po prostu wrażenie, że cały czas wyskakuje na mnie jeden i ten sam potworek w czterech odmianach pełzającego czegoś i to jest po prostu wszystko. Godzina, dwie z tym dodatkiem i rzuci wam się to w oczy.
Mam za mało wigoru.
Brakuje mi po prostu jakichś innych mobków, większego zróżnicowania, innych ataków, a tutaj po prostu cały czas lezie na nas to samo.
Potrzebuję więcej czasu.
Najmocniejszym punktem, jeśli w ogóle o stworki czy przeciwników chodzi, to był sam początek gry, kiedy atakuje nas pewien rycerz.
Mam mało wigoru. Potrzebuję więcej czasu.
I on miał parę etapów ataku, trochę to trwało i to było naprawdę fajne. No i pojawiło się raz. <laughs> I to koniec. Ja, na spokojnie, jeszcze w czasie gry można by było go wrzucić parę razy. A tak, no cóż, zostało dobre wspomnienie z początku gry i, i koniec. Fabularnie podążamy za Nairelą. W przeciwieństwie do części drugiej nie na wschód, ale bardziej na południe. Nairela dzierży kamień, w którym uwięziony jest Mefisto. Staramy się ją odnaleźć i jej pomóc, przede wszystkim powstrzymać pana nienawiści przed przejęciem władzy nad dziewczyną.
Hej, dziewczyno.
Motyw więc zupełnie spoko, jak najbardziej.
Dobrze się czujesz?
Druga sprawa to Katedra Światłości. W strukturach katedry sporo się zmieniło po śmierci Inariusa i mamy tutaj jakieś wewnętrzne konflikty, których chcąc nie chcąc stajemy się częścią.
Neirelo?
I po raz kolejny początek jest świetny.
Proszę, proszę cię, dziecko, chcę ci pomóc.
Poznajemy rycerza, który mógłby być świetnym antagonistą i właściwie jest nim, ale uwaga, spoiler, przez dwa spotkania, bo na trzecim spotkaniu ginie. Ja, no ja po prostu nie mogłam uwierzyć, że gość, że już. I jeszcze uracza nas monologiem, z którego ja nie potrafiłam wywnioskować żadnej motywacji. Ja nie wiem, czego gościu chciał. I nie wiem, chyba na samym końcu szlifowania gry też się zorientowali, że gracz nie będzie wiedział, o co chodzi, więc postać, którą sterujemy, komentuje, że chodziło mu o władzę, ale bez tego to ja bym się nie domyśliła. Jakby monolog jest klimatyczny, ale to jest takie lanie wody, nic z niego nie wynika. No ja się może rozdrabniam, ale tutaj po prostu był wielki potencjał, dobrze było to zagrane, ten gościu był fajny, miał jakąś charyzmę, no i no. No i właśnie. Cały ten dodatek w ogóle mi się wydaje jest jakiś taki niedopracowany.
Zaczęło się już od trailerów.
Egzystencja. Z tobą i Horadrimami jest właśnie ten problem.
Pierwszy trailer, jaki był wypuszczony, no klimacik był, nie było to nic rewolucyjnego, ale trzymało się w tym, wiecie, w takiej stylistyce diabolowej.
Takie myślenie zawsze prowadzi do pychy, a pycha kroczy przed upadkiem.
Następne dwa, które były wypuszczone, czyli z gameplayu i taki live action, to wyglądały spoko, natomiast muzyka w nich była tak niedobrana, no ja nie wiem, pod kogo była dobrana ta muzyka.
Lorath coś o tym wie. Pochował własnego brata. Wygnał tę dziewuchę Neyrelle. Jedyną pociechę znajduje na dnie butelki.
To był taki, nie wiem, pop, coś w tym stylu.
Uważaj, podróżniczko.
Absolutnie psuło mi to klimat, a już najgorzej chyba z tym live action.
Sąd czeka was oboje.
Ja bym tam po prostu zagrała ciszą, a... No a tutaj dostaliśmy jakieś hopsasanie. Jakby, no jakby nie. No klimacik mi to po prostu zburzyło strasznie i trochę się martwiłam.
Poza murami miasta nawet wielebna matka nie powstrzyma ręki sprawiedliwości.
No ale zagrałam, bo jestem wielką fanką serii Diablo i, i musiałam sobie to odpalić. No i tak. Wydać własne pieniądze i przekonać się, że to jednak nie było dobre. No, ale nie było też do końca złe.
Ten pomyleniec pewnie już wysłał swoich fanatyków w pogoń za Lorathem.
Fabuła ma straszne dziury, a tam, gdzie myślimy, że jest wielki potencjał, ten potencjał nagle się urywa i się kończy.
Oby staruszek wciąż żył.
Nie powiem, jakie jest zakończenie, możecie sobie zobaczyć u mnie na kanale, mam zmontowaną fabułę całego Diablo, ale też mnie nie satysfakcjonuje.
Gdzie jest Lorath?
Postać Eru, czyli człowieka, który niejako nas ratuje, moim zdaniem no jest źle napisana. Jakby mi się wydaje, że brakuje jakiegoś kawałka historii, w którym on mógłby przejść swoją przemianę. A tak to po prostu nie ma tego kawałka historii i on nagle tak z zaskoczenia wypada. No i jeszcze jeden spory spoiler. Także jeśli nie chcecie, to prze- przeskoczcie do fragment dalej. Otóż w grze nie tylko nie walczymy z jednym z wielkich złych, i to jest jakby w porządku fabularnie, rozumiem, że nie chcą to pociągnąć, niech robią następne dodatki, spoko, ale nie dano nam żadnego złego. Nie dano mi antagonisty, poza tym, którego zamordowano na początku, który mógłby przejąć tą rolę tego Diablo, którego zawsze mieliśmy na końcu rozgrywki. Tutaj tego po prostu nie ma. Nie mamy nawet jakiegoś pomniejszego zła, nie? Fani serii Diablo doskonale wiedzą, o co chodzi. Po prostu tutaj nie ma tego wielkiego czegoś diabolowego, z którym moglibyśmy walczyć i poczuć satysfakcję, że się udało. Jak już zaczęłam od minusów, to już dokończę te minusy i to jest tłumaczenie. Z tego, co mi mówili na internecie, ja nie mam e, Twittera, teraz to Xa, e, Rysław się wypowiadał, że to nie oni to tłumaczyli. Ja nie wiem, kto to tłumaczył, ale jak to powiedzieć? Użyto nowomody, nowomodnych słów, które absolutnie burzą mi po prostu Ten klimacik
Kim jesteś?
Który uratował ci życie.
diablowy. Diablo zawsze było tą serią, która się traktowała tak na poważnie, nie?
Mów mi, Eru.
I jasne, zawsze może wypaść jakiś śmieszek, czemu nie? Ale tutaj po prostu użyto takich nowomodnych słów, które mi się kłócą z całą przedstawioną historią.
Dziękuję, ale dlaczego? Dlaczego mnie ocaliłeś?
I tak na przykład nasz Eru w młodości chodził po świątyniach nie szukać artefaktów albo tajemniczych zwojów, tylko szukał w nich złomu.
Nie mogłem ci pozwolić gnić w rzece. Ryby by się pochorowały.
Tak to było przetłumaczone, że szukał złomu.
Co cię sprowadza do Nahantu?
I ja nie wiem, czy on w oryginale też szukał złomu, ale po prostu nie mogę tego przeboleć.
Szukam mojej przyjaciółki Neyrelli. Jest tu gdzieś z więźniem.
Jakby heretyk, ale solidny, wykuwamy miecze, tarcze i patelnie.
Niebezpiecznym więźniem. Muszę się upewnić, że nic jej nie jest.
Kowalstwo godne żelaznego wilka. Topory, pancerze, garnki i patelnie.
Czy kiedy człowiek zostaje uzdrowiony, dostaje kopa.
Hmm.
Jakby mi to po prostu nie pasowało.
A więc powinniśmy jej poszukać.
Takiego języka w podstawce nie było i no gryzie mi się to. Myślę, że jakby był jeden tekst z tym heretykiem albo z tymi patelniami, to by człowiek to uznał za taki easter egg, za ten fajny element, o którym się wspominało i tyle.
Nie mam pojęcia. Woda po prostu wyrzuciła cię na brzeg. A jeśli chodzi o twoje ręce, straciłaś sporo krwi.
Ale jak dodali nam parę takich tekstów, to mi się to po prostu gryzie z całym przedstawionym światem, nie?
Rzeka całkowicie zmieniła kolor.
Dobrze, także jeśli chodzi o minusy, to podsumowanie.
Umierałaś. Nie byłaś martwa.
Fabuła nie jest najgorzej, ale mogłoby być dużo, dużo lepiej.
Dałem ci jedynie potrzebnego kopa. Byłem zaskoczony, że w ogóle zadziałało.
Przeciwnicy? No, w pierwszej połowie gry wywracają się na twarz.
Myślałem, że się spóźniłem.
Zakończenie zupełnie niesatysfakcjonujące. Mopki za mało zróżnicowane.
Jesteśmy w Nahantu.
Tłumaczenie nie podoba mi się.
Tutaj każdy, kto potrzebuje pomocy, ją otrzyma.
No dobrze, no to wydałam pieniądze, to czy jest coś, co mi się podobało?
Chyba że odmawiasz.
Na szczęście tak.
Dobrze. Przeszukajmy zatem rzekę. Musi być w niej jakiś ślad po twojej przyjaciółce.
Pierwsza rzecz, no to oczywiście nowa klasa. Bardzo polska, szpirytysta. Szpirytysta jest naprawdę fajny. Po pierwsze, on po prostu wygląda. Zdecydowano się tutaj na takie, no, efekty świetlne, wizualne, które naprawdę robią robotę. Spirytysta potrafi przywołać duchy różnych zwierząt. Goryla, orła, jaguara i mojej skolopendry. Kiedy przechodziłam ten dodatek, wybrałam sobie spirytystę i właśnie grałam na skille zielone, czyli na truciznę, czyli na skolopendrę. Bardzo fajnie to wyglądało, dawało satysfakcję. W ogóle ta klasa, rozwalając nią mopki, to tak, to to przynosi satysfakcję. Klikasz i masz to takie, że o, jeszcze klikniesz, jeszcze klikniesz i jest to coś.
Mam za mało wigoru.
To coś, co bardzo trudno uchwycić, a co towarzyszyło nam od przynajmniej drugiej części Diablo.
Potrzebuję więcej czasu.
Także ta klasa ma to zdecydowanie.
Mam mało wigoru.
Jest to takie trochę nieślubne dziecko szamana i mnicha, ale moim zdaniem jest dużo bardziej miodnie niż ten mnich.
Potrzebuję więcej czasu.
Także ja polecam przynajmniej sobie wypróbować Drugi wielki plus, no to oczywiście najemnicy. Tutaj już oczywiście inni się wypowiadali na ten temat, ale system jest po prostu bardzo prosty, bardzo domyślny i dający duże możliwości. Najemnik to towarzysz N P C, ale możemy mu nakazać wykorzystać konkretne umiejętności, podczas gdy my jakieś konkretne umiejętności wykorzystujemy. Także nie musimy mu wydawać poleceń w czasie rzeczywistym, kiedy wiecie, jesteśmy otoczeni wrogami, naparzamy się i klikamy, i klikamy, i klikamy, tylko możemy mu już to zakodować, jak ma zareagować. System jest bardzo prosty, polega na przypisaniu skilla do skilla i daje gigantyczne możliwości. Także jeśli chcielibyście pograć solo, to jak najbardziej ten system jest po prostu na miodzie. I ja podejrzewam, że to będzie coś, co teraz inne gry z towarzyszami, z najemnikami będą po prostu zgapiać. Bo tak to musieliśmy wydać polecenie lub ewentualnie tam automatycznie ustawić, że ma być postać na pozycji defensywnej albo ofensywnej, a tutaj po prostu konkretnie możemy przypisać, jak ma zareagować podczas na przykład wykonania jakiegoś przez nas skilla konkretnego. Także myślę, że będzie odgapianko. Bardzo dobrze, jak zgapiać to od najlepszych. Postacie najemników, każdy z nich ma jakieś króciutkie, fabularne zadanie. Niektóre są rozczarowujące, niektóre są fajne, ale przede wszystkim tych pięć postaci jest zróżnicowanych. I w zależności od tego, jaką klasą gramy, możemy takiego najemnika sobie dobrać. I po raz kolejny mamy tu po prostu więcej możliwości, którymi możemy się pobawić. Tak jak, tak jak budowanie po prostu builda. Najemników możemy płynnie wymieniać w ich siedzibie, także tutaj też nie ma problemu. Tym systemem po prostu warto się pobawić. Jeśli chodzi o fabułę tych postaci, to nie jest bardzo rozbudowana, ale każdy z nich ma tam dwa, trzy zdania o sobie i to absolutnie wystarczy. To już jest w porządku. Mnie po prostu urzekła barbarzynka i ten ognisty dzieciak. I jeszcze jeden plusik, ale musiałam się <laughs> naprawdę chwilę zastanowić, żeby sobie przypomnieć, to muzyka. No, muzyka jest fajna. Po tych trailerach, które miały jakiegoś, jakiś pop, to, to już byłam po prostu na nie, ale, ale jednak dali radę. Muzyka jest bardzo klimatyczna. Jest jednak mniej niepokojąca, a taka bardziej przygodowa. Dobrze się przy niej gra, dobrze się na to wszystko klika. Nie jest taka niepokojąca jak na przykład w Kriowosadzie, czy w ogóle jak mieliśmy w Diablo dwa, ale ma klimat. Ma klimat, fajnie się tego słucha, jak najbardziej.
Słyszę twój głos.
Podczas grania nie będziecie zawiedzeni.
Nie do wiary!
Och, Akaracie! Jak bardzo musieli cię wielbić, że stworzyli takie cuda.
Jakie są więc moje ostateczne wrażenia po skończeniu dodatku? No cóż, za te pieniądze uważam, że jest za krótki i za mało dopracowany.
Straciłem tylko ramię, ale ciebie przebito mieczem i wrzucono do wody. Jak udało ci się przeżyć?
No przykro mi, ale taka jest po prostu moja opinia.
Nie udałoby się jej beze mnie.
Uważam, że tutaj mogłoby być dużo, dużo lepiej.
Eru mnie uratował.
Szczególnie z tym pierwszym antagonistą, który był rycerzem, który wrócił z walki z
Być może tobie też pomoże.
Mm.
piekłem. To no tutaj można było to tak rozwinąć.
Nieważne, jak dobrze się mną zajmiesz, nie odzyskam ramienia.
On był, wydaje mi się, że on był tutaj najmocniejszym po prostu punktem i go <laughs> ukatrupili.
Ale rum złagodzi trochę ból.
Obawiam się, że na taką ranę nie pomoże sam kieliszek.
Ach. Oczywiście postać jest bardzo miodna, czyli ten spirytysta, więc jeśli bawicie się w Diablo regularnie, gracie kolejne sezony, no to dla samej tej postaci warto rozważyć dodatek, ale moim zdaniem nie za te pieniądze.
A, racja. Przydałoby się jeszcze miejsce, w którym mógłbym się nim w spokoju delektować. A, a znam takie jedno na południowy wschód stąd.
Tak za połowę ceny co najmniej. Ja wciąż pozostaję wielką fanką Diablo.
Starzy znajomi, sprytniejsi niż trzeba.
Dostrzegam jej wady, ale wciąż uwielbiam to klikanie. Także na pewno wypróbuję następne D L C, bo możecie mi zaufać, będą.
W cesarskich ruinach tego typu zawsze budowano sekretne tunele.
Podejrzewam, że Blizzard chce zrobić z tego serial.
Na pewno można dostać się do środka inną drogą.
Przynajmniej na razie tak wygląda struktura tego.
To prawda.
Ja jestem głównie graczem singlowym i to w ten sposób przechodziłam grę, ale pobawiłam się też trochę ze znajomymi.
Jednak trzeba będzie się trochę wysilić. Nie martw się, dam radę.
No jest tam niby trochę więcej aktywności, jakieś potworki sobie chodzą, znaczy tułają się po świecie.
Chodźmy tam w dół. O tak, ale miej się na baczności.
Ale na dłuższą metę myślę, że to też nie jest coś, co by mogło przyciągnąć graczy.
Nie wiadomo, co się tu zalęgło.
To jest na wieczór, jeden, drugi i właściwie to jest koniec.
Ech, przyjaciółko, nie mogę tego zrobić.
Także ten dodatek po prostu za mało w sobie zawiera i myślę, że moglibyśmy to wybaczyć, gdyby właśnie skupił się na przykład na fabule.
Rycerze znają już moje imię. Lepiej trzymać ich tutaj, a nie w mieście, gdzie mogliby ścigać moją córkę lub jej ojca.
Gdybyśmy wiedzieli, że to jest fabularny dodatek, który ma rozszerzyć lore i tak dalej.
To nie ty jesteś ojcem swojej córki?
No ale on się nie spełnił ani tu, ani tu. Także nie jest najgorzej, ale mogłoby być naprawdę dużo, dużo lepiej.
Falira jest bezpieczna gdziekolwiek się znajduje. Owszem, ona powie ci, że jestem jej tatą.
Jeśli jesteście ciekawi, jak grałam, to oczywiście zapraszam na moje streamy.
W każdym razie chodzi mi o to, że bardziej przydam się tutaj niż w mieście.
A jeśli lubicie popy, to zapraszam Was do kategorii Shorts, gdzie rozpakowywałam Malthaela, który jest prześliczny.
Hm. Chcę ci coś pokazać. Przejdźmy się, przyjaciółko.
Jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego materiału i do usłyszenia.